Witam. Dzisiaj postaram się pokazać obsługę techniczną codzienną koparko ładowarki JCB 3CX przed rozpoczęciem pracy. I należy to rozpocząć przede wszystkim od sprawdzenia kół. Koła muszą być prawidłowo przykręcone. Najlepiej sobie zaznaczyć farbą miejsca, żeby widać, czy śruba się odkręca, czy nie. Poza tym opona powinna być w stanie dobrym, czyli nic nie może być nią wbite. Musi być odpowiednie ciśnienie zgodnie z tym, co pisze na oponie albo z tym, co pisze w DTR-ce. Czasem zdarza się też w tych maszynach, że potrafi pęknąć felga bądź ściąć śrubę. Na to też trzeba być gotowym. Następnie, jeżeli <clears throat> sprawdzimy już opony, warto zajrzeć pod maszynę. Pod maszyną jest dużo ważnych elementów, na przykład układ kierowniczy, jak tam widzisz. Tam nie może być wycieków, dlatego że jeżeli strzeli Ci przewód, to tracisz możliwość skrętu w tej maszynie. Poza tym powinniśmy być uczuleni na przecieki w mostach, skrzyni biegów i w moście tylnym. Więc zawsze warto zajrzeć pod maszynę, a w zasadzie na teren pod maszyną, czy przypadkiem nie ma na nim wycieków. Należy też sprawdzić płyny. <clears throat> Tu mamy olej hydrauliczny. Poziom oleju hydraulicznego jest na środku tutaj, powinien być i tak jest. Płyn sprawdza się hydrauliczny w zależności jak podaje producent. Najczęściej podaje, żeby złożyć osprzęt do sprawdzenia, bądź żeby osprzęt opuścić. Trzeba to zrobić tak, jak pisze w DTR-ce producenta. Jeżeli oleju jest za mało, dolewamy zgodnie z wytycznymi producenta odpowiednią lepkość i odpowiedni rodzaj oleju. Następnie przy silniku mamy tutaj ważny wlew oleju silnikowego, a tutaj bagnet tego oleju silnikowego. I olej się oczywiście silnikowy sprawdza po przestanej nocy przez maszynę, bądź co najmniej tam 10-15 minut, żeby postała na równym terenie. Mamy bagnet do oleju w skrzyni biegów. Bardzo ważna rzecz, ta maszyna ma przekładnię hydrokinetyczną, zmiennik momentu między silnikiem a skrzynią biegów. W związku z tym, jeżeli nie jest prawidłowy poziom oleju, jest go za mało, to traci siłę na pchaniu. To samo się będzie działo, jak ten olej jest stary. Trzeba sprawdzić olej w skrzyni zgodnie z tym, co podaje producent, czyli 20 sekund po zatrzymaniu silnika. Silnik musi chodzić 5 minut, wtedy przekładnia bierze olej, pobiera, a w skrzyni zostaje tyle, ile jest normalnie podczas pracy. I wtedy na końcu bagnetu powinno nam się wskazać wskazanie maksimum, albo co najmniej gdzieś tam na środku. Następnie mamy płyn chłodzący, który też powinien być maksimum. Tutaj mamy separator wody z czujnikiem wody. Jeżeli pojawia się w nim woda, zapali się kontrolka i ogólnie powinno się sprawdzać raz w tygodniu ten separator i raz w tygodniu tę wodę spuszczać. Pompka do odpowietrzania.
I tutaj mamy pompkę ręczną i śrubę odpowietrzającą, jeżeli by się nam zapowietrzył układ paliwowy, na przykład jakby nam się skończyło paliwo. No i tu jeszcze mamy zbiorniczek do spryskiwaczy. W tej maszynie nie ma płynu hamulcowego, dlatego że olej hamulcowy pobierany jest ze zbiornika hydraulicznego. Poza tym tutaj widzimy pompę paliwa, oprzyrządowanie silnika. Trzeba sprawdzić naciąg pasków. To są paski wieloklinowe, więc z nimi już nie ma problemu, bo one mają napinacze automatyczne. Natomiast starsze wersje miały oczywiście pasek klinowy i trzeba było napinać. Filtr powietrza. Odpinamy klapy, sprawdzamy jego stan. Tu jest dwa filtry, tak zwany filtr zewnętrzny, główny i wewnętrzny, który jest elementem bezpieczeństwa na wypadek, jakby ten pierwszy rozerwało. Filtr zewnętrzny trzeba czyścić. Natomiast jak już zaświeci kontrolka od filtra powietrza, bo tutaj jest system, jest kontrolka, która nas poinformuje, że filtr jest zapchany, bo jest czujnik na filtrze powietrza. Jeżeli ta kontrolka zaświeci, to filtr zgodnie z zaleceniami producenta powinien być już wymieniony, ale w międzyczasie można czyścić, trzeba czyścić. Im częściej czyścimy, tym rzadziej wymieniamy, a wiemy, że filtry też nie są tanie. Natomiast tutaj pod kluczykiem mamy akumulator pod atrapą, akumulator, główny wyłącznik masy, chłodnice. Chłodnice, które też trzeba często czyścić, bo na budowie, jak to na budowie, są ciężkie warunki pracy i one tego wymagają. Tak. Natomiast z tej strony maszyny, jak przejdziemy, mamy alternator, mamy turbosprężarkę, tu nie powinno być żadnych wycieków, ani żadnych luźnych elementów. No i mamy zbiornik paliwa. W tych maszynach bywa tak, że producenci zamieniają zbiornik się, że ludzie przez pomyłkę dolewają paliwa do oleju hydraulicznego. Jak zauważyłeś, ja sobie tu wchodzę bezpiecznie pod maszynę, w miarę bezpiecznie, chociaż zawsze jestem ostrożny, bo założyłem sobie rozpórkę zabezpieczającą. Przy osprzęcie ładowarkowym sprawdzimy konstrukcję wysięgnika, który niestety zdarza się tak, że pęka, mimo tego, że to jest dość gruba blacha. Poza tym, poza konstrukcją, zabezpieczenia sworzni, siłownik hydrauliczny, czy nie ma wycieków na tłoczysku znowu, stan przewodów hydraulicznych, następnie siłownik łyżki, przewody siłownika łyżki, czy nie ma wycieków na tłoczysku, punkty sparne to zgodnie z DTR-ką, no i przewody krokodyla, szczęki i siłownik szczęki, czy nie ma przecieków na tłoczysku. Tłoczysko to jest miejsce, gdzie te przecieki się pojawiają najczęściej, bo tu mamy to uszczelnienie ruchome. Przy łyżce sprawdzimy konstrukcję łyżki, Czy nie ma pęknięć znowu, czy nie brakuje zębów, które się łamią. Tu są tak zwane noże boczne, a to są noże czołowe i one odpowiadają za skrawanie. Stępienie tych noży, zbicie ich, pokrzywienie powoduje, że maszyna na przykład zużywa więcej paliwa, bo ma większy opór przy odspajaniu. Tak samo braki w zębach. Zęby, które gromadzą energię w jednym punkcie, rozrywają urobek jako pierwsze, następnie wchodzą noże czołowe i noże boczne. Dno łyżki, czy wszystko jest ok, czy nie jest popękane, mocowanie krokodyla, to wszystko musi być w porządku. No i siłownik z drugiej strony. Przy osprzęcie koparkowym na ramie poprzecznej tylko dodam, że są zamocowane podpory, luzy podpór można regulować w tym miejscu przez dokręcenie śruby do końca i cofnięcie jeden obrót tej i tej. Skasujemy luzy, dzięki czemu maszyna przy kopaniu się nie huśta. Sprawdzamy światełka, które często pękają niestety. No i tutaj mamy całe przyłącze osprzętu koparkowego, które idzie aż tam z rozdzielacza. Te przewody muszą być suche. Nasmarowanie punktów zgodnie z DTR-ką. Każdą kalamitkę trzeba nasmarować, a stary smar zostaje wypchany. Hydroklapy, które trzymają nam osprzęt koparkowy na ramie poprzecznej. Tutaj tak samo sprawdzamy stan wysięgnika, czy nie ma pęknięć, przecieki na tłoczysku, czy nie ma, stan ramienia. Ramię potrafi pęknąć nawet tu i odpaść. W tych maszynach wszystko jest możliwe. No i stan łyżki, czy ma prawidłowe uzębienie, dno łyżki, mocowanie łyżki. No i tutaj smarowanie zgodnie z instrukcją, z DTR-ką. Punkty smarne są czasem pochowane, więc trzeba zawsze mieć DTR-kę. Blokada wysuwu ramienia teraz jest w położeniu odblokowanym. Tu mamy śruby regulacji luzu na ślizgach, które trzeba jednak regulować zgodnie z DTR-ką, żeby zostawić odpowiedni luz, a śruby trzeba równo dokręcać z obu stron. Jeżeli chodzi o smarowanie maszyny, to maszyna ma szereg punktów smarnych i w DTR-ce znajdziemy każdy punkt wskazany. Jest to 28 punktów smarnych w osprzęcie ładowarkowym, 22 przy osprzęcie i 6 na łyżce 6 w jednym. Dodatkowo dochodzą punkty smarne w osprzęcie koparkowym, gdzie mamy 22 w samym osprzęcie, plus jeszcze 9, których tutaj nie ma w mechanizmie obrotu osprzętu. Dodatkowo trzeba pamiętać o mostach, gdzie szczególnie ważne są zwrotnice, które często są pomijane. Jedno miejsce smarowania zwrotnicy jest tutaj, drugie od spodu i to jest ważne, żeby smarować, bo się będzie zużywać te łożyska. Mosty.
Następnie wały napędowe. Krzyżaki wałów mają łożyska toczne i giełkowe i trzeba je smarować, bo inaczej się zniszczą. Smarowanie wykonuje się smarownicą, najlepiej w dwie osoby. Jedna osoba dociska smarownicę do kalamitki, a druga tłoczy. Jak stary smar zaczyna wychodzić, to znaczy, że miejsce jest nasmarowane. Smarujemy smarami do maszyn budowlanych, bo jak będziemy smarować zwykłymi smarami, to panewki, które tutaj nam łożyskują, to się zużyją i będzie luz, a później taka panewka nawet potrafi wypaść. W samej maszynie należy sprawdzić hamulec, który jest dzielony. Trzeba sprawdzić zarówno lewy, jak i prawy. Pedał gazu, czy swobodnie chodzi, układ kierowniczy po uruchomieniu, czy dźwignie mają położenie neutralne rozdzielacza, czy się nie zablokowały, czy rozdzielacz się nie zawiesił, krótko mówiąc. Hamulec postojowy, czy działa. W tej maszynie sprawdza się go tak, że się zaciąga hamulec, włącza bieg, włącza kierunek jazdy, zwiększa obroty do 1500 i maszyna nie powinna jechać, jeżeli hamulec działa. Hamulec powinien trzymać. Takiej próby nie można jednak przeprowadzać więcej niż 20 sekund, dlatego że olej w skrzyni biegów w przekładni się grzeje. Stan szyb, stan lusterek ustawiamy i spokojnie możemy pracować.